Cześć, witajcie na odcinku City Bus Manager. Dobra, stworzymy sobie grę. Nazwa firmy, nie wiem. Mój kanał. Polska, Europa Środkowa. Jakie, jakie miasto? Może Poznań. Poznań. Miasto. Weźmiemy normalny tryb. Wybierz lokalizację swojej zajezdni na mapie. Okej. No to może... Hmm. Może tu? Albo nie. Dobra, tu. Poczekajcie. Tu? Dobra, tu. Tak. Sterowanie kamerą. Przesuwaj kamerą za pomocą W, A, S, D lub środkowego przycisku myszy. Obracaj kamerą za pomocą Q i E. Dobrze. Załóż centrum obsługi. Obecne pomieszczenie w siedzibie firmy to twoje centrum obsługi. Wyposaż swoje puste centrum obsługi w co najmniej jedno stanowisko obsługi. Okej. Zadbaj o siedzenia, miejsca siedzące i dekoracje. Jeśli chcesz zwiększyć zadowolenie klientów, stanowiska można otwierać i zamykać, klikając je. Dobra, stworzymy trzy. O, hmm. Zapomnij co najmniej dwa warianty siedzenia, fotele lub krzesła. No to może...
Fotel. Czarny? Czy duży? Nie no, duży to za duży. Czarny. I taki. Dobra. Zbuduj biuro. Ale najpierw korytarz. Korytarz. Gdzie będzie korytarz? Hmm. Tu nie ma miejsca. To może tu. O. Korytarz. pięć na trzy. Dobra. Więcej po pierwsze. Ha. Korytarz musi posiadać co najmniej jedne drzwi. Aha, okej. Można dwa? Aha. No to krzywe to jest. Bo to nie będzie takie krzywe. Albo jeden nawet. Okej. Zbuduj pomieszczenie biurowe. Minimalne wymiary sześć i cztery. Biuro. Czy tutaj się zbuduje? Niestety nie. No to musimy to zburzyć. Poczekajcie, bo ja nie wiem, jak to zniszczyć. O, dobra. sześć i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery na sześć. Co najmniej jedne drzwi. Przyciemniane. Jedno biurko na stoją-, do pracy stojącej. Cztery wezmę. Hmm. Umieść co najmniej jedno krzesło do siedzenia, fotel lub krzesło. Hmm. Dobra, to dam. Gra została zapisana automatycznie. Krzesło dwa. E, nie, bo to nie będzie pasowało. Umieść siedzenie. Duże. Nie, bo to będzie niedostępne. To damy krzesło, fotel. Zbuduj kuchnię, tutaj musimy to zrobić. Nie, znowu trzy.
Co najmniej cztery na cztery. Zrobiłem źle. Kuchnię. No to zaraz może tu będzie łazienka. No to zaraz zrobimy to tu. Kuchnia. Jedne drzwi co najmniej, przyciemniane. Jedną lodówkę. sześćset złotych. I jeden automat do picia. Napojami. Łazienkę. trzy na trzy. O, idealnie. Łazienka. Yy, co najmniej jedne drzwi. I co najmniej jedną toaletę. O, czekajcie. Bo ja już nie wiem, jak to się robiło. Co, i dalej nie można wyjechać tam? Okej. Łazienka, toaleta. Dwa. I umywalka. O, da się dwie. Dwie umywalki. E, twoje pierwsze autobusy. Czekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra. Twoje pierwsze autobusy. Linie, sklep. Kup dwa. Nie, zbuduj co najmniej jeszcze odcinek drogi. Dobra, najpierw kupię może. O, więcej mamy tych autobusów. Hmm, buduję. Ulica. I dwa stanowiska. Żeby się nie zmieścił ten. To tu będzie ta. Tutaj jeszcze będzie center. To tutaj dopiero o to. O. Tu będzie stanowiska.
Dobra, weźmiemy... To jest chyba duży dla większych autobusów, to nie. Tutaj jest mały, ten średni, dobra, weźmiemy małe. Tu będą małe. O nie, źle. A tu... Albo nie, tutaj nie można? Nie, nie można. No trochę bez sensu to. Bo co tutaj dam? Przenośnik? Nic, nie. Stacja benzynowa? No. No mogłaby być. Ale na razie nie. Lakiernia. Jezu, jaka wielka. Przenośnik. Był. Linia autobusowa. Nowa. Kompletnie nic się tutaj nie zmieści. No to zrobimy sobie tutaj drzewo. Hehe. Lewa zielonka. Kup dwa autobusy. Ja kupię trzy. Jakie? Wielkie. Trzy. Będzie taki kolor i też zapiszemy sobie. Autobusy. O Jezu, dobra, nieważne. Siedem. Zapisz lokalnie. Czytaj. A to już jest, w razie czego to jest z innego świata, nie? Znaczy z innego tego, bo już grałem sobie. Dobra, przejeżdżają trzy. Aha, witamy trzy. Zatrudnij personel. Umieść sześć szafek na korytarzu lub w hali. Nie chcę w korytarzu umieścić, ale ja to zrobię halę. Bo tu trzeba na maksa wszystko. Ten zrobimy na maksa. Zrobimy drzwi. Drzwi. Będzie na początku i na końcu. Albo nie, żeby też było miejsca. Dobra. Szafki. Dobra, i tak dalej będzie się ciągło. Dwóch pierwszych kierowców. Kierowca autobusu.
No dajmy może życzliwość czy umiejętność, ale tutaj wszystko jest na czerwono z umiejętności, także musimy dać żółty. A tutaj też można powiększyć y, pensję i ofertę. Ale nie, bo ja sobie wezmę to. O. I może jeszcze jeden. Poczekajcie, ja wyjdę i wejdę, bo wtedy mi się inni zrobią. Tak to zawsze działa. No ale to, dobra. Eliza Kowalewski. Zatrudnij mechanika. Tutaj y, są zadania typu takiego, poczekajcie, wam pokażę zaraz. Dobra, już jestem. Niestety wam nie pokażę, bo mi coś tam O B S nie działa. Dobra. E, zatrudnij mechanika. Mechanik. Zatrudnij. O Boże. Wejdę i wejdę. O, widzicie? Jeden. Nie ma sensu. To weźmiemy może ten i ten. Zatrudnij badacza. Aha, bo ja miałem wziąć jeden, a ja wziąłem dwa, o Boże. Co to jest? Witamy w Poznań. Bardzo się cieszymy, że od teraz to ty będziesz dbać o nasze lokalne linie autobusowe. Aby cię w tym wesprzeć, przyznamy ci dotację o wysokości dwieście dziesięć procent przychodów. Otrzymasz również zniżkę na wszystkie autobusy, cię-, części zamienne, budynki i wyposażenie. Liczymy na dobrą współpracę. Dziękujemy. E, badacz. Umiejętność. O Boże, jak to słabo. No to ten. E, osobę sprzątającą. Kiepsko. Ten. I zatrudnij pracownika serwisu. Będę musiał trzy. Dobra. Muszę powiększyć biuro chyba. E, ta, biuro. Biuro już jest za małe. No, faktycznie małe. To ja powiększam. Gra została o-, zapisana automatycznie. Biuro. Buduj. Dwa. E, nie. E, dobra. Zrobimy tyle.
No niestety się tam nie zmieściło. A nie ma sensu tutaj też kłaść, bo jak będę powiększał, to i tak to nie będzie pasowało. Dobra, sprawdzamy, czy już mogę. Mogę. I pracownika serwisu. To damy ten. Ten. No i odświeżę jeszcze raz, żeby dać jeszcze jeden pracownik serwisu. No nie. Kiepsko. Życzliwość czy umiejętność? No chyba to weźmiemy. Dobra, chociaż żółty żeby było. Dobra. Stacja benzynowa. Pamiętaj o regularnym tankowaniu autobusów. Ale szkoda, że tutaj nie można. Aha, bo już wiem, jak to trzeba położyć tę tą stację. No nie fajnie. Dobra. Ulica. Stacja benzynowa. No i nie chcę tutaj tego dawać. Nie można tego na... Nie da się. Muszę powiększyć ulicę. No to damy może tu. Jedną. Postaw myję autobusową. Weźmiemy dużą od razu, bo jak przyjadą te przegubowe, czyli takie wielkie autobusy, to żeby już ten, ale właściwie też te małe mogą się tutaj też myć, tylko że dłużej to działa. E, długo to czas zajmuje. Podnośnik. Dobrze, na razie kupię mały. Buduj magazyn, żeby jeżeli coś się zepsuje, to yy, żeby to naprawić. Dobra. Yy, magazyn. Tu dam na końcu korytarza. A co dalej się nie da? Dalej się już nie da, o Boże. Mm, no to to jeszcze powiększymy. Najwyżej się to pozmienia. Tylko ta kuchnia mi teraz nie pasuje, bo tu jest nierówno. To może to jeszcze tak powiększymy. I teraz tą kuchnię jeszcze powiększymy. Ogólnie to się tak da. Bo tam jeżeli jest powiedzmy napisane cztery razy cztery, to to jest tak minimalna, ale można też więcej tu zrobić, żeby Yy, nie marnować miejsca na coś. Dobra, stawiamy drzwi tu. I teraz tylko bez sensu to ja zrobiłem, bo yy, i tak tutaj nie będzie w tym magazynie, ale dobra, damy ten regał. Dobra, nie będą trzy na początek. Twoja pierwsza linia autobusowa. Na razie zrobimy taką własną, e, niepoznańską, czyli moją. Możecie też pisać w komentarzach jakie, a y, później zrobimy też y, ten, y, takie prawdziwe, czyli siedem cztery jak jedzie, dziewięć jeden, tutaj osiem trzy, siedem osiem, osiem cztery. Y, jak widzicie, to te są kłódki, czyli dalej nie można pójść, ale dlatego, że tutaj trzeba pójść w badanie i można robić badania po prostu, nie? Tutaj można robić zachód, północ, południe lub wschód. Yy. Później to zrobimy. Dobra, robimy pierwszą linię autobusową. Wymyślamy. Tu, od Żniwny. Yy, nowa linia. Własna linia. Żniwna. Pasieka. Murawa. Osiedle pod Lipami. Rondo Solidarności. Połabska. Wiktoria. Wiktoria, tu robi zawrót. Połabska. Rondo Solidarności. Ogólnie to ten autobus nie jeździ, ale akurat u mnie będzie jeździć, tak? Osiedle pod Lipami. Murawa. Pasieka. Żniwna. Armii Poznań. Przepadek. Park przy Alei Armii Poznań. Co damy może... Hmm, coś z Cytadela, nie? Jeżeli tak, to damy tutaj Cytadelę. Można edytować ten przystanek. Cytadela. Nie wiem, czy tak się pisze, ale dobra. Cytadela. Nie, nie boisko. Przypadek. Dobra, nie będzie boisko, przypadek. Armii Poznań. I Żniwna. Taki będzie robiła yy, ten. A co to jest A? Coś tutaj nie wliczyło ta Cytadela. Cytadela. Nie, żabka. Jaka żabka?
Dobra. Zatwierdzamy. Pierwszy kurs. Tutaj busy będą potrzebne aż dwa. I przewidywana liczba pasażerów na kurs to jest od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu. My nie mamy tylu, ale mamy na pewno mało. Także zrobimy sobie częstotliwość kursowania może co dziesięć minut, bo my mamy trzy. Dobra, to będzie co piętnaście. W godzinach szczytu będzie co dziesięć, co piętnaście, co piętnaście. I teraz robimy potem jeszcze, tutaj są takie zaawansowane yy, rzeczy, także po, może na następnym odcinku zrobimy po prostu linię, rozkład jazdy i czas przejazdu w minutach, bo to jest ciężej. Zatwierdzamy, przesko-, przeskoczymy w czasie i o piątej zaczynamy, proszę bardzo. Linia jeden, linia jeden i linia jeden. Nie mamy kierowcy, także musimy szybko załatwić kierowcę. Oczywiście on dojdzie na czas i pojedzie. No to mamy... Lepiej, żeby miał umiejętność niż życzliwość. A dobra, zatrudnimy tego stażystę. I teraz tutaj damy ten autobus. Jak widzicie, to już jedzie. Jeden autobus. Ale zobaczymy, jak jedzie. Ogólnie to nieczynny to oznacza, że będzie on startować chyba ze żniwny. O, widzicie, już startuje. Za chwilę.
Zakładamy buty. Chodź. Wychodzimy.
Za chwilę nagrywam.
Autobus, co ty?
Jesteś na mikrofonie. Tutaj macie coś takiego jak o której kurs się zaczyna. Dobra, muszę już um, kończyć, bo już za długo ten odcinek trwa. Także zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić następnych odcinków.